Gotowi na kulinarną podróż po najpyszniejszych zakątkach Hiszpanii? Zabieram wasz zespół w podróż pełną smaków i inspiracji. Nazywam się Adrian Stojewski i szkoliłem się u wielu szefów kuchni z gwiazdkami Michelin. Poprowadzę dla was warsztaty kulinarne, dzięki którym poznacie się od kuchni. Czekają na was nowoczesne, w pełni wyposażone studia kulinarne w całej Polsce. Klimatyczna muzyka, nowe smaki i kulinarne opowieści. Ty i twój zespół nie musicie martwić się o nic. Wystarczy, że będziecie gotowi na dobrą zabawę połączoną z integracją. A ja zdradzę wam recepturę na zgrany zespół. Odrobina zaufania, szczypta komunikacji, garść wspólnych celów i łyżka dobrej zabawy. Warsztaty kulinarne to naprawdę świetna okazja, żeby zbliżyć się do siebie i zbudować silniejsze więzi. Wszystko pod okiem szefa kuchni, który pozwoli wam rozwinąć kulinarne skrzydła. Jeśli gotowanie nie jest w planach, mam dla was pełen energii i pasji pokaz przygotowywania paelli. Jako finalista Mistrzostw Świata Paelli gwarantuję kulinarne show, które stworzy atmosferę radosnej fiesty i wyróżni twój event. Razem będziemy tworzyć, smakować, inspirować się i bawić. Damy upust naszej kreatywności. W końcu kuchnia to miejsce, gdzie powstają najlepsze wspomnienia. Arturze, troszkę wolniej, troszkę wolniej. E, troszkę cieniej ta kosteczka. Ty pomieszaj tak, żeby tego cukru na dnie nie było, bo zaraz musimy wznieść toast. A tu masujemy, masujemy. <laughs>